Instytut Kapitału Ludzkiego jest wiodącą w skali kraju i unikatową w Szkole Głównej Handlowej jednostką naukowo-dydaktyczną o bogatych tradycjach. W strukturze Instytutu są dwa zakłady: Zakład Zarządzania Kapitałem Ludzkim oraz Zakład Zachowań Organizacyjnych. Od początku funkcjonowania naszej jednostki naszą misją było rozpowszechnianie i rozwój wiedzy dotyczącej zarządzania kapitałem ludzkim zarówno w środowisku naukowo-dydaktycznym, jak i w świecie biznesu.
Oferujemy programy nauczania w obszarze zarządzania, w tym zarządzania kapitałem ludzkim na wszystkich typach studiów. Na studiach licencjackich i magisterskich, na studiach doktoranckich, podyplomowych i MBA. W procesie kształcenia staramy się łączyć wiedzę teoretyczną z praktyką, dzięki czemu rozwijamy liderów, co jest zgodne z misją naszej uczelni. Jesteśmy inicjatorami i współtwórcami jednego z najnowszych kierunków studiowania na naszej uczelni, kierunku menedżerskiego. W edukacji łączymy tradycję z nowoczesnością. Już od wielu lat kształcimy stacjonarnie, zdalnie i hybrydowo.
W Instytucie Kapitału Ludzkiego cały czas współpracujemy z przedsiębiorstwami. Realizujemy to po to, aby ułatwić naszym absolwentom karierę. Przede wszystkim oczywiście dotyczy to uruchamiania nowych studiów podyplomowych, aby właśnie tam oferować te rzeczy, które najbardziej są potrzebne praktykom, którzy wiedzę teoretyczną, wiedzę podstawową zwykle mają na bardzo wysokim poziomie, a najbardziej interesuje ich to, co w tej chwili stanowi wyzwanie dla przedsiębiorstw w różnych obszarach ich działalności.
W pracy w instytucie cenię łączenie dwóch perspektyw: perspektywy naukowej oraz praktyki. W takim podejściu widzę ogromną wartość, bo prowadzi do podejmowania aktualnych, ciekawych problemów, często na styku różnych dyscyplin. Dyscyplinarność w instytucie jest dla mnie istotna, gdyż pozwala na lepsze rozumienie i wyjaśnienie złożonych zjawisk związanych z zarządzaniem kapitałem ludzkim. Nie bez znaczenia jest także elastyczny charakter pracy, który pozwala na zarządzanie własną efektywnością, a także łączenie wielu różnych ról zawodowych, prywatnych czy społecznych.
Jeżeli myślisz o rozwoju kompetencji naukowo-badawczych w gronie wybitnych ekspertów, którzy patrzą na zarządzanie kapitałem ludzkim jako na kluczowy obszar biznesu, to Instytut Kapitału Ludzkiego jest dla Ciebie właściwym miejscem.
Oprócz kształcenia w szkole doktorskiej na profilu ogólnoakademickim, realizujemy także w SGH kształcenie poprzez doktorat wdrożeniowy. Oznacza to, że wtedy macie dużo większą możliwość godzenia zajęć teoretycznych i wszystkich rozważań teoretycznych, które musicie przeprowadzić, już stricte z Waszą pracą zawodową.
Jeśli uważasz, że chcesz zostać najlepszym specjalistą w swojej bardzo wąskiej dziedzinie, to studia w Szkole Doktoranckiej SGH to jest miejsce, gdzie to zrobisz. Polecam Ci, warto.